A dzisiaj moja Pipi pozna swoją ciocię, czyli moją siostrę. Ale będzie fajnie. Nie, nie, tylko nie ciocia.
Jeszcze jej nie znasz. Daj jej szansę. Słuchajcie, moja siostra tak jak ja nigdy nie miała zwierzątka i marzy o kotku, więc nie mogę się doczekać jej reakcji na naszą Pipi. Jeśli też jesteście w team
Pipi się schowała właśnie, więc to jest jej reakcja.
Kociaki, nieprawda, bo właśnie mi podała swoją ulubioną zabawkę.
Prawda?
Jeśli jesteście w team Kociaki, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a my czekamy na moją siostrę.
Tak, zabawka została w tym momencie zjedzona.
Co? Mogę sobie ją wziąć? Stópką.
O, ojej, ojej, moje, moje!
Proszę Państwa, czy to kuweta cztery tysiące? To jest elektroniczna kuweta i słuchajcie, lubi z niej korzystać, więc się cieszę, ale nasza jest odłączona, bo...
To jest moja kuweta.
Twoja?
Tak.
Zmieścisz się tu?
Może.
A to jest wielkie pudło po kuwecie cztery tysiące! Dajcie znać, czy macie pomysły, co z nim zrobić.
A my zaraz właśnie siadamy do nagrywania Robloxa.
Bo czekamy na Klaudię.
Tak, a ja montuję w tym momencie Minecrafta.
No dobra, a skoro jeszcze czekamy, to ja muszę się przebrać, no bo przecież do nagrywek też muszę się przebrać, bo jestem jeszcze w piżamie.
Um, coś
Pupciesiowego bym założyła. No a cały nasz domek halloweenowy to oczywiście w proponowanych macie.
Moja stylization prezentuje się tak. Nawet założyłam sobie ten mój do it yourself
wisiorek już trochę halloweenowo. Ja to jestem w ogóle tak nakręcona. Na jesień i na Halloween tyle czekałam, także no już musiał się odpalić mój tryb.
No wiem, że się nie możesz doczekać, no ja to wiem. Ja się boję. Co to jest? Może się schowam i nikt mnie nie znajdzie. Już dopiero co mieliśmy jednych gości, a oni załatwili już drugich. No ja nie wytrzymam w tym domu.
Z Klaudią myślałyśmy, żeby pójść sobie na ramen do jedzonka albo na sushi pizzę i zrobić sobie wieczorek Harry'ego Pottera. Z Pipi oczywiście.
No i ty nam się przydasz do tego. Pusheen jedzący sushi możliwe, że też.
Siemano.
Przyjechała, czekaj, zdejmuj buty, ja ci zaraz pokażę Pipi.
Tak.
Pipi, gdzie się schowałaś przed ciocią?
Już jej nie zobaczysz, wiesz o tym.
Czemu?
No już się schowała, już nie wyjdzie.
No co ty? Gdzie?
<laughs> No nie.
Pipi, ty ją widzisz? Tu jest. No przecież, no tutaj jest.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Tu jest, skarbie.
Kto to przyszedł? Kto to przyszedł?
Dzień doberek, ojejciu.
Kto to przyszedł? Ojejciu, boisz się cioci? Spokojnie, spokojnie. Ciocia przyszła.
Cześć, Pipi.
Dzień dobry.
Ona jest na razie strachliwa, więc spokojnie damy jej teraz chwilkę, sobie wejdzie pod sofę.
Matko, nowa osoba. Uciekaj, Pipi.
Uciekamy.
<laughs> Pipi? Nie, dobra.
Co zrobi?
Do tunelu?
Tunel to jest strefa bezpieczeństwa.
Bezpiecznie tam.
Tak.
Ciocia da smaczka i przekona Pipi.
To to taki mi tu przyszedł. Znowu zakłócają mój porządek.
Smaczek na łyżeczce. Gdzie jest Pipi? Tu jest Pipi?
Nie, Pipi tam już uciekła, tam się schowała. Gdzieś nie będzie się z wami bawić.
Czekaj, czekaj. My użyjemy. Patrzaj, co ja mam.
Że się da nabrać na coś takiego.
Patrzaj, co ja mam.
Ono tam jest?
Ojej, twoja ulubiona zabawka, Pipi. Odważy się zaraz. Teraz ciocia, chodź tu delikatnie, wiesz, delikatnie. O, super. No, no. Ciocia da ci smaczka.
Oddaj bliżej do siebie, zobaczymy, czy podejdzie.
Jeszcze bliżej? O, Chwilkę,
To już nie.
Jak nie co?
spokojnie.
O czym ty mówisz?
Jak już dobre jedzonko.
Smaczka by odpuściła, jak przerwałaś jej ośmiogodzinną drzemkę, bardzo nieładnie.
Właśnie myślałam, że będzie spać.
A pomiędzy ośmiogodzinną drzemką jest jeszcze tak, dwie godziny biegania i potem znowu osiem godzin spanka.
Tak, tak, to prawda.
O, jak wyczyści.
Możesz pogłaskać po pupciu, nie?
A jak się smaczek skończył, głaska ciocia?
Ciocia, ciocia, no wiesz co?
Jak się smaczek skończył, no żenada.
No tak się nie robi. To trzeba od razu wykorzystywać sytuację.
Podeszła. Patrz, jak fajnie ciocia bawi.
Bo ciocia jest fajna.
No ciocia jest bardzo fajna.
Bo ma wędkę.
Proszę bardzo, jedną ręką ją pogłasz, a drugą trzymaj.
O, ciocia ma...
O, pięknie, super zuch dziewczyny. Obydwie. <laughs> Jak mogę.
Ja tu tylko dla jedzonka.
No tak, sobie to tak.
No troszeczkę tak na razie.
Skończy, to pójdzie.
Nie widać cię wcale, Pipi, wiesz? W ogóle cię nie widać.
Wcale się nie widać. W ogóle.
Teraz się oblizuję.
Teraz będzie mycie. Po jedzonku jest mycie zawsze, trzeba pamiętać.
Brudny człowiek też jeszcze mnie dotknął, to trzeba się umyć. piętnaście minut czyściłem się. W ogóle widziałam na Instagramie takiego uroczego kociaka, który właśnie mówi, że piętnaście minut czyściłem te moje papucie, a ty mnie dotykasz. <laughs>
Halo?
Jaka ty jesteś słodka.
Cześć.
Co się stało?
Tu się przekupowanie zaczyna.
Jakie przekupowanie? Co wyście wymyślili?
No, zobacz.
Pipi, ciocia przyniosła prezent!
Piłeczki jej kupiłaś?
Chciałem coś powiedzieć.
Piłeczki.
To jest nie fair.
Ale ładny, poczekaj, pokaż, jaki kolorek ładny.
No.
Ej, ładne.
Chciałem poinformować, że to jest nie fair, bo jak do mnie ktoś przyjeżdża, to mi nigdy nic nie kupują. No, ja piłeczek nie dostałem.
Zobacz, co ja tu mam. Zobacz.
Ojeju, jak słodko.
Fajna piłeczka, co?
O, zainteresowanie jest.
Najlepsze to są takie brzęczące. Jest zainteresowanie?
Jest zainteresowanie.
Uuu.
O, jak słodko, ojeju.
To już jest moje, ciociu. Ja idę się bawić.
No, ciocia zapunktowałaś, ale wiesz, no pozbyłaś się teraz jej na jakieś dobre godziny. <laughs> Ciocia ma jeszcze trzy.
Weź rzuć wszystkie naraz.
No, dobra, Klaudia.
Rzuć wszystkie naraz.
Będę żonglować.
A gdzie, pre... A gdzie prezent dla nas?
Eee.
No mówię, no.
Łukasz się obraził. Idzie do pokoju.
Działam.
Widziałeś turbo kuwetę trzy tysiące?
Jestem pod wrażeniem.
No, jeszcze się nie obraca, bo nie podłączyliśmy jej do prądu.
Odgrzewam jedzonko mojej siostrze, żeby zjadła śniadanko i robimy herbatkę. Ryżową z Japanu. Śniadanko, raz proszę. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pipi się bawi piłeczką. My się bawimy z Pipi. Ojeju, ojeju, piłeczkę mi podała. Cześć. Wow.
No, Klaudia, Pipi się bawi twoją piłeczką, więc Pipi jest zadowolona.
Bo ciocia najlepsze zabawki przywozi.
Wow. No wiadomo. Teraz tak, musisz wybrać, który zeszyt byś wybrała. Z nowej kolekcji, cukierek albo psikus.
Hmm. A ten.
Który? Czarny?
Czarny.
No ja chyba też. Chociaż nie wiem. Kitek chyba woli ten fioletowy. Siostra mi pokazuje zdjęcia z nadmorza. No czajcie, jak ślicznie.
Drzemka time. Idziemy na ramen. Jej. Cześć. Jesteśmy.
To jest ogólnie bardzo ładne miejsce. Lubimy tu przychodzić, więc idziemy sobie zjeść coś pysznego. Ciekawe jak jest sezonowe, no bo w sumie jest wrzesień. Chodzimy?
Jest, idziemy.
Dzień dobry.
Wybieranko.
Zawsze jak jestem poza domem, cały czas myślę, co teraz robi Pipi.
Tak, tak, najlepiej to się martwić o kotka. No tak.
No i patrzę tylko na moją tapetę.
To ja mówiłem, ja mógłbym zostać.
Ej, no nie, bo ja zamówiłam coś innego przez przypadek.
Ty zamówiłaś ser, ser, co ja mówię.
O, ja nie wiedziałam. O nie, ale, ale ładnie wyglądają, ładnie, to prawda.
Nie, no ja mam dobre. Patrzcie, wygląda to dobrze.
Klaudia nie mogła tego otworzyć, nie lubimy tej kuleczki.
No nie, no to jest łatwe.
Tak. A może jak twoje nie będzie ostre, to mi dasz trochę swojego? Co ty na to?
Mm, chcesz się wymienić?
No.
Możemy się, możesz spróbować.
Serio?
Nie no, chcesz, to możesz spróbować.
Okej.
No, ja uważam, że moje nie będzie ostre aż tak.
I co? Nie jest ostre?
Dla mnie w ogóle.
To ja z chęcią się wymieniam. Może być pyszne.
Chcesz, to możemy się zamienić na chwilę.
Łukaszek kochany się ze mną zamienił. Na. Kochany jesteś.
Tak to jest właśnie, widzowie. Wy sobie zamawiacie takie pyszne, eleganckie, a, a, <laughs> i nagle musicie się wymienić.
Przepraszam, zaktusiłam. Jestem brudna?
Nie.
To dobrze. No ale ono nie jest ostre, ja się bałam, że jest ostre.
No mówiłem ci.
A ty lubisz żółty sera, to jest o smaku żółtego sera.
No, nerkowców. No i jak smakowało?
Smakowało.
A to było moje.
Ale było dobre, a twoje?
<laughs>
Było przepyszne.
Wracamy do Pipi.
Moje dorosłe zakupy. Zobacz, jakie urocze. Śliczne.
Mamy zakupki, wracamy do Pipi. Na nasz wieczorek Harry'ego Pottera. Ojeju, wrócili, wrócili na zabawę, jej.
Robimy publication, a przy okazji moja siostra uczy głaskać. Pipi najbardziej lubi tak, wiecie, przy, przy szyi, tak pod uszkami.
No, lubi tunel.
A to też. Spodobał mi się bardzo z tego odcinka. Ten i właśnie ta zabawka taka skacząca. Najlepsza.
No, to są numery jeden.
Uno sonorito, my To dzisiaj leci Gram u Paliona!
Uno.
Zapraszam na ten odcinek!
Słuchajcie, kupiłam Garfieldowe precelki polane czekoladą. Na pewno sobie przetestujemy, może na szorcie, no bo wiesz, Garfield mi się kojarzy z naszą Pipi, więc no.
Pipi śpi.
Tutaj mamy Pocky Summer Paradise o smaku brzoskwiniowym i z tego kiedyś testowałam pandy, więc teraz sobie spróbujemy tego, bo jest różowy. Ale to może na jakichś szorcikach zawsze. Sztosik. Jest już prawie siedemnasta i stwierdziłyśmy, że sobie coś pooglądamy, dlatego już szykuję nam wieczorek filmowy. Będziesz chciała obejrzeć Harry'ego Pottera czy coś innego? Możemy coś w stylu Halloween obejrzeć.
Miasteczko Halloween.
Nie jest to zły pomysł. Czekaj, biorę wszystko, co potrzebne.
Was też, widzowie, zabieram.
Nam przygotowałam mleczka, Kitkowi kawkę, a tutaj ten słodziak chyba chce jedzonko.
Mamo, gdzie moje jedzonko? Halo, halo, tato, mamo mi nie dała jeść. I ciocia też nie dała.
Nie dała.
Czekaj, gdzie ty masz ten miziacz? Słuchajcie, słuchajcie, gdzie, gdzie to jest, gdzie to jest?
Tam jest.
A, moja siostra nazwała pędzelek miziaczem.
No bo służy do miziania kotka.
<laughs> Miziacz.
No i nawet ma taką łapkę.
Może jeszcze jedną kurs makijażu ci zrobię, wiesz? <laughs> To jest pędzel.
Ale to jest miziacz.
Miziacz.
To dla Pipi jest miziaczem.
A tutaj wielki wieczorek się szykuje. Będziemy sobie zaraz odpalać jakiś film. Zapalasz moje rączki, pomocną dłoń, a może całą rękę. Piona! A kciuka do góry widzowie zostawili? Jakbym mu kciuka, to chyba bym wyrwała tego kciuka.
Chyba nie da, no.
Nie, lepiej nie.
Chyba połamiesz go.
Kto to tak? To na nas poluje? Halo, dzień dobry.
Czy to ciocia ci miauczy?
Ciotka przed chwilą tu miauczała. Ojeju, dzień dobry pani. Ale się pani położyła obok nas. Ogląda pani z nami? O, chlebek? O nie, jednak nie chlebek. No kurczę. O my, o my.
Oglądanko, a ja sobie jeszcze oczywiście haftuję mój wcześniejszy projekt, którego w ogóle nie skończyłam, no ale...
No, coś tam jest, to będzie dynia.
Uwielbiamy mambastiki. Czy to jest arbuzik? Ja chciałam taki arbuzik.
A ja mam arbuzik.
Pipi nam trzymuje towarzystwo, ale dopiero co skończyła swoją drzemkę.
Pipi, siemanko. Pipi idzie się napić wody.
Haftuję dalej i oglądamy. Widzimy się za chwilkę. Czy wy będziecie chcieli jedzonko zamawiać? Nie to, że mamy teraz mnóstwo słodyczy i, i się obżeramy, ale...
A wy czy, wy czy ty?
Ale... <laughs> Pytam, a ty nie zjadłeś wszystkich lindorków.
Wy czy ty? Nic zjadłem, ale mam jeszcze chipsy.
Oślepiasz mnie swoim blaskiem.
Dzień dobry, jestem Pusheen Pizza, a jestem Pusheen Sushi i słuchajcie, dzisiaj przetestujemy sobie sushi pizzę!
Pizzę sushi podobno jest totalnym viralem teraz na TikToku. I jak wcześniej była tylko w Łodzi, to teraz robili ją w Warszawie. Mam nadzieję, że jest dobra, bo
Podobno jest bardzo dobra, nawet dzisiaj przetestujemy.
co prawda jesteśmy już bardzo najedzeni i nadal jeszcze do tej pory, bo jemy mamby, ale ciśnie się ta pizza, jak coś to zostanie na jutro. Trzeba ją spróbować, a skoro jest moja siostra, prawda, Pushinki?
To idealny czas.
Jesteście w team pizza czy w team sushi? Napiszcie w komentarzu. Ja w team sushi.
Pizza!
Co to za jakieś nielegalne zabawy? Co tu? Ojeju! Właśnie jedzonko nam przyszło, trzeba przetestować.
Ojeju.
Naszych przygód z dostarczeniem jedzenia ciąg dalszy, bo jak zwykle coś poszło nie tak i mam wrażenie, że to się rozleciało w transporcie trochę. Dostaliśmy niebieska butelka, czy to jest...
Sos sojowy to jest...
A, wygląda jak niebieska butelka.
Tak, tak, tak.
Mamy z tym zestawem też rękawiczki, więc spoczko. Mamy też na sos sojowy, okej, ale boję się, że... Patrzcie.
Ojeju.
No tutaj troszeczkę zjechało.
No otwórz to po prostu, a tak to nie widać.
Dobra, spróbujmy. Zobaczmy, czy się da coś z tego uratować.
Proszę Państwa, pizza sushi!
Ej, no nie, tylko to się rozleciało trochę.
Tylko mój się rozwalił w sumie.
I to jest w ogóle sos sojowy na to, wiesz? Bo to jest chyba do twoich zestawów, a to jest do tej pizzerki.
Okej.
No dobra, zaraz zrobimy testa. Hmm. Spróbujmy to nałożyć. Dla mnie była ta krewetka. Dym, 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 dym. Ojoj. Wow. Wygląda to ciekawie. Słuchajcie, mamy tutaj całą rolkę i ona jest chyba wypchana łososiem. Tu mamy tą krewetkę chyba z sosem mango i od spodu jest tempura. Ej, no ładnie to wygląda.
Nic się nie stało!
Już po pizzy, drodzy widzowie.
Nic się nie stało, to się wyklepie. Powrotem wracaj, no. Ty, ty buntowniku. Co mi tak zjechałeś? A to są trzy takie te. Też urocze, dobra. Jest taki. Powiem tak, dobre, ale trochę smakuje jak ten burger sushi, co kiedyś testowaliśmy, jak byłam Hanią przez dwadzieścia cztery godziny.
Burger, sushi burgerito.
Ale daje takie fajne doświadczenie. osiem na dziesięć, ale wolę zwykłe sushi. A ty masz, co tam masz?
Mm, z surowym łososiem jest okej.
Jestem ciekawa, Klaudia, jak tobie się spodoba.
Jeszcze nie próbowałam.
No, Pipi się chyba tam czai. <laughs> Pipi się czai na jedzonko, czuję łososia.
Myślę, żeby jej posmakowało.
Dobra, jestem ciekawa twojej opinii.
Trochę się boję, powiem wam.
Się bałam, ale od dołu jest fajna panierka. Tempura jest od dołu. Mm. Film skończyliśmy oglądać. Jak to się nazywało?
Madame Web.
I było dziesięć na dziesięć.
Muffinka.
Tak, jem pizzę sushi widelcem i nożem. Nie jem jej rękami, nie jem jej pałeczkami. Łamię dwie zasady pizzy i sushi.
Robię dalej i oglądamy Spidermana. Uniwersum. Dzień dobry, co się pan skrada?
Przyszedłem do kotka.
Kotka.
Gdzie jest kotek?
Kotek siedzi tu.
Tu.
Śpisz?
Cześć. Cześć, pani gimnastyczko. Dzień dobry.
<laughs> Ja przyszedłem do kotka.
No cześć. Bijesz mi piąteczkę? Jej, mruczymy. Mruczonka. Maleńka. Mamo, co ty tam masz dobrego? Ja też chcę. Tu było gdzieś rybka. No tu. I już jej nie ma. Jak to tak była? Idę sobie stąd.
Obejrzeliśmy całego Spidermana. Teraz oglądamy drugą część, ale idziemy się umyć. Kontynuujemy oglądanie.
A gdzie tupta moje skarbki? O, dzień dobry, panience. Dzień dobry.
Do tatusia ją zaprowadziłam, bo u nas się nic ciekawego nie będzie działo.
O, wąchamy. Wąchamy. Co, kochanie? Dzień dobry, mała. Dzium, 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 dzium. Przyszłaś do mamy?
Nie pilnowałaś cioci?
Hmm? Misianko, poranne misianko. Cim, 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 cim. Ciotka śpi, nie chce mnie pomijać. No, ja jestem taka słodka i czekam na to.
Bardzo śmieszne. Klaudia bawi kota, ja sobie robię paznokcie. Tu później trzeba posprzątać. Podziwiasz? Panienka z okienka. Siostra do domku zabiera swój zeszycik i książeczkę, którą ja ostatnio dostałam i stwierdziła, że też sobie ją poczyta, więc proszę bardzo. Powrót do Tokio.
Pazurki gotowe.
Z takimi misiami.
Siostra spakowana.
Ła, nie pożegnasz się z ciocią? Ciocia się zaraz zbiera. No, ciocia już stoi gotowa. A ten mój wariacik.
Cześć.
Wow, ona teraz ma, o, wariatowy mood.
No i co?
I wcale cię nie widać.
Ogon ci wystaje.
Ojeju, ojeju. Ciocia, ciocia, baw się ze mną. Goń mnie.
O.
Ciocia, przyjedziesz znowu? Bo będę tęsknić.
Oczywiście.
No, bo będę tęsknić za ciocią. Ciocia fajne zabawki przywiozła.
No, fajne, fajne.
Kuleczki, no.
Będziesz długo je niszczyć.
Halo, mamo, gdzie ciocia? Gdzie ciocia?